Starsza pani podbija świat, dogadynka 11. Jak powiemy od części setnej do części 109. From part 100 to part 109 albo 109. Widzimy tą szufladę, tak wygląda mózg osoby, która się uczy rzędów słówek bez związku. Uczymy się słówek, później wyrażeń i łączymy je w dialogach i w jakichś logicznych związkach tematycznych, tylko wtedy się dobrze zapamiętuje. Niestety ta dogadynka będzie miała cały szereg niepowiązanych zwrotów, które mam nadzieję przydadzą nam się w podróży, a wszystkie one logicznie łączą się z serią 10 Scientific Ways to be Happy. I dlatego, żeby lepiej te zwroty zapamiętać, gorąco zachęcam, żeby sobie odświeżyć tą serię. Tydzień ma 7 dni. A week has 7 days. A week has 7 days. Dzień ma 24 godziny. A day has 24 hours. A day has 24 hours. Godzina ma 60 minut. An hour has 60 minutes. An hour has 60 minutes. Minuta ma 60 sekund. A minute has 60 seconds. A minute has 60 seconds. Zrób to, nie rób tego, zróbmy to, nie róbmy tego. Do it, don't do it. Let's do it. Let's not do it. Jak krzyczymy do dziecka nie na dwa sposoby. No albo don't. Często w sytuacjach krytycznych zapominamy nawet podstawowych słówek z angielskiego i wtedy ważne jest, żeby po prostu drzeć się po polsku, cokolwiek nam przyjdzie do głowy, bo wtedy ludzie zorientują się, że jest jakaś sytuacja dramatyczna, jakieś niebezpieczeństwo i będą mogli zareagować. Latanie jest drogie, szczególnie teraz.
Flying is expensive, especially now. Flying is expensive, especially now. Nie możemy być szczęśliwi w Irlandii. We cannot be happy in Ireland. We cannot be happy in Ireland. Nie spędzaj z nimi czasu. Don't spend time with them. Don't spend time with them. Spędzaj więcej czasu z nimi. Spend more time with them. Spend more time with them. Podoba się im tutaj i powiedzą: spędźmy tutaj więcej czasu. Let's spend more time here. Let's spend more time here. Czy możesz spędzać z nami więcej czasu? Can you spend more time with us? Can you spend more time with us? Czy możesz spędzać tam mniej czasu? Can you spend less time there? Can you spend less time there? Pojedźmy na wycieczkę. Wybierzmy się w podróż. Let's go on a trip. Let's go on a trip. Let's take a trip. Let's take a trip. Czy oni się nie wybierają na wycieczkę rodzinną? Are they not going on a family trip? Are they not going on a family trip? Widzimy tą piękną łąkę. Jak powiemy na dwa sposoby, musimy, potrzebujemy pojechać tam na wycieczkę. Szczególnie teraz.
We need to go on a trip there. We need to go on a trip there. We need to take a trip there. We need to take a trip there. Especially now. Especially now. Tutaj mogę medytować. Tutaj jest tak cicho, albo tutaj jest tak spokojnie. I can meditate here. I can meditate here. It is so quiet here. It is so quiet here. Planowanie podróży albo planowanie wycieczki nie jest łatwe. Planning a trip is not easy. Planning a trip is not easy. Idę do stoiska z jedzeniem, żeby kupić trochę przekąsek, trochę mniamek. I am going to a food stand to buy some snacks. I am going to a food stand to buy some snacks. Przepraszam, czy mogę tutaj kupić wodę? Excuse me, can I buy water here? Excuse me, can I buy water here? Siedź bliżej wyjścia do samolotu. Siedź bliżej bramki. Sit closer to the gate. Sit closer to the gate. Czy oni się nie przenoszą bliżej Krakowa? Are they not moving closer to Krakow? Are they not moving closer to Krakow? Jestem pewien na 100%, że jesteśmy blisko. I am 100% sure that we are close. Albo I am 100% sure we are close. Czy oni nie lecą do Polski, żeby kupić polskie jedzenie?
Are they not flying to Poland to buy Polish food? Are they not flying to Poland to buy Polish food? Przenoszę się bliżej pracy, żeby być szczęśliwa. I am moving closer to my work to be happy. I am moving closer to my work to be happy. Przepraszam pana, czy może mi pan pomóc? Excuse me, sir, can you help me, please? Excuse me, sir, can you help me, please? Czy nie możesz sekundki poczekać? Can you not wait just a second? Can you not wait just a second? Nie mogę tutaj spać. I cannot sleep here. I cannot sleep here. Czy mogę się wcisnąć? Tak. Can I squeeze in? Sure. I zauważmy, po polsku byśmy powiedzieli, czy mogę się tu wcisnąć? Po angielsku już tego tu raczej się nie doda. I kiedy po polsku powiemy tak na jakieś tam pytanie, że tak można, potwierdzamy, to po angielsku często wtedy to będzie nie yes, tylko sure. Takie potwierdzenie, tak, niech pani wchodzi. Can I squeeze in? Sure. Can I squeeze in? Sure. Powodzenia, szczęścia. Good luck. Good luck.